Witam was serdecznie, z tej strony Draconager, a oto przed wami osiemnasty odcinek z serii Zagrajmy w Bastion. Bastion zdewastowany, Pentak i Dzięcioł nie żyją, Zia została porwana, czy też ktoś powie, że zabrana do swoich. Sytuacja jest po prostu denna, ale jest nadzieja. Aczkolwiek zanim po nią wyruszymy, chciałbym, można powiedzieć, lepiej poznać Zię poprzez jej wspomnienia. Więc tak, na początek troszkę sobie ułatwię grę. Przy okazji, mm, więc tak, jako że mam... Chciałbym po prostu mieć jednego boga, żeby wykonać tamto mm, wspomnienie z kapliczki. To wyłączę sobie zemstę, bo czasem jednak od tego obrywam. To sobie najwyżej włączę. Okej. Tak, akurat przypomnienia chodzi mi o to. Przezwycięż próbę bogów. Przeżyj podróż do któż wie gdzie z co najmniej jednym wezwaniem, wezwanym bogiem kaplicy. Otóż to. Ambitny jestem nawet. Jeśli chodzi o uzbrojenie, to chciałbym sobie zmienić penetrujący pocisk na bombardowanie, bo coś czuję, że tam będą bardzo mocni przeciwnicy i dadzą mi w kość i po prostu trzeba się będzie ich jak najszybciej pozbyć. Myślę, że to, się, to mi się przyda. Jeszcze odnośnie duszków, postanowiłem, że zamienię ściągający szampan na wino życia. Przeżyj atak, który przyniósłby porażkę. Nie wiem, jak to rozumieć, ale brzmi jak coś, co może mi uratować życie, więc...
Life wine so rich, they say it's brought men back from the brink for one last taste.
Okej, czy to trochę niby świat... niby rzuca to trochę światła, ale tak też nie do końca. Dobra. Karabin, muszkiet, bombardowanie. Postać dobrze przygotowana, myślę. Także zobaczmy, co nas tam czeka.
Just can't get enough of that good home cooking, can he? Knocks him into an uneasy sleep.
Kolorowo tu. Nawet bardzo. No i przestało być kolorowo.
What's he thinking? Well, let me see if I got this straight. I only heard it once.
Hmm.
Dobra, spokojnie. Duże gały. One są trochę jak szlochające anioły, że atakują, czy zbliżają się, kiedy nie widzisz tego.
Once there was a normal Ura girl, but she wasn't born in the Tassel terminals like the rest of her people. She was from Caelondia. Her folks were orphaned in the war, taken in and raised inside the city, on condition they would never return to the terminals.
osiemnaście wspomnień pozostało. Dobra.
Ura refugees who came into the city had to stay for life. It was a way to reduce the risk of city secrets leaking out.
Dobra. Póki co jest nie najgorzej. Nie wiem, to się może zmienić, ale... Oby nie.
Her mama passed away from birthing complications, leaving the girl trapped inside that city with no one but her father.
Mi się wydaje taka dość... Mm, radosna, ale jednak skrywa swoje ponure oblicze, które odkrywa między innymi właśnie w tego typu miejscach. To szlag. Dobra, spokojnie tak zaatakować, żeby... O.
Her father was sharper than a brusher's pike, so he got a job working for the city's mancers. His daughter barely saw him.
Dobra. Jakoś to pójdzie.
Her father told her nothing of her Ura heritage. He told her nothing of the Mancers. It's for your own good, he said.
A przydałby się, przydałby się wziąć jeden tonik. Żeby mieć po prostu maksimum. Aha, tu się schował. Skubaniec.
She took to studying the arts, learned more through music than history books, gained a knack for strings and songs.
To prawda, utalentowana z niej dziewczyna.
At first, she tried to be like other girls, but her classmates spread word that her father was an Ura traitor selling out the city.
Co za chamstwo. Dobra. To padnie. Idź szlak. Zagalopowałem się troszkę. Jest jakiś nastawiony na obronę.
One young man stood up for her, or so he led her to believe. He knew much of her heritage, and she grew fond of him.
O cholera. No to... Żarty się skończyły. Ech. Próbowałem trafić, ale coś mi nie wyszło. Nie wycelowałem po prostu. Dobra. Czy to w ogóle działa? Chyba nie. Szkoda toników. Nie, może zadało to jakieś obrażenia? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, szczerze mówiąc. To już nawet nie będę używał mu karabinu. To czasu zajmie wycelowanie z niego.
The young man convinced her to take him to her family den to meet her father. Spoke of how he wanted to meet a man from the terminals.
Dobra.
When the young man greeted her father in the Ura's native language, her father flew into a fit of rage and threw them out.
Muszę powiedzieć, że ciekawie się to czyta. Żarty. No chyba was popieprzyło teraz. Uff. Jeden gryzie piach. Drugi też zaraz zacznie.
Dotrzymałem słowa.
The young man never told her that the Ura's native language is not to be used by foreigners. To do so is a terrible insult.
O ile się nie mylę, w Szkocji nie tolerują, jeśli próbujesz mówić z ich akcentem. Takim po prostu, że no nie umiesz, a mówisz. O. To się pewnie każdy by się wkur... Znaczy, nie udawaj tego akcentu, o. Bo się po prostu wkurzą. Chyba to była właśnie Szkocja.
It was then that she decided to escape. The two of them could flee the city together and go to the Tassel terminals.
Znaczy wiadomo, no taki właśnie niezbyt dobry akcent, no w każdego może wkurzyć, ale jednak należy zrozumieć, że obcokrajowiec nie mówi tak perfekcyjnie w danym języku. Czy to ja po angielsku, czy ktoś by próbował po polsku. Ja to rozumiem.
They would hide inside a garbage bin until it got ingested by a scumbag, then let him slosh on out of the city for disposal.
O nie. No teraz to dojebali. Chociaż tyle dobrego, że to są te mniejsze, no ale... Co to za pocieszenie? To jest istny teraz taniec po prostu. Co teraz będę odwalał? Chociaż jak są blisko siebie, to nawet, nawet. Tylko że jak atakują z różnych stron. Wtedy to masz dopiero przerąbane. Ach, piękna pieśń. Aż ty. Gadzie pierdolony. Złościłem. Po prostu teraz są strasznie szybcy. A ja nie jestem aż tak szybki, bym powiedział.
Her plan almost succeeded, but the authorities were already there when that scumbag sidled up to the city walls.
One day that wall is gonna fall. Gonna build that city on a hill.
The young man had sent the authorities a tip, told them her father was using her to sell secrets to the Tassel terminals.
Someday those tears are gonna spill. So build that wall and build strong, we'll be there before too
Ukryj się. Wylecz się. Broń się. Może raczej atakuj. Nie, ładnie idzie.
She and her father were arrested for treason, but her father got a deal. Return to work for the Mancers, and she'd go free.
Go and build that wall up to the sky. Someday you're burning.
Before they parted ways for the last time, her father whispered a desperate plea. Hurry home to the den and lock yourself in.
Kur...
That wall until it's done.
Okej. Zrobiło się trudniej. Kur... Zablokowały mnie. Zniszcz to.
That wall
Jeszcze żyją.
stronger. We'll be there before too long.
Wiem, że można zmieniać cel przy pomocy page up, page down, ale po prostu nie mam czasu się w to bawić. Dobra, tego zniszczyć. Dobra. No i teraz ciebie jeszcze. O, ciebie mogę zbombardować. Nie wiem, jakie to obrażenia ogólnie zadało, ale przyjmijmy, że dobre.
I dig my hole, you build a wall.
W sumie tutaj nawet nie muszę jakoś szybko strzelać.
She did as she was told, and deep down underground inside that den, she found a journal written in her father's hand.
Poprawka, nie strzelać, tylko celować. W sensie, że tak celnie, o. Co? Kur... O! Nie, nie, nie. Panowie? Tak się bawić nie będziemy.
Gonna build that city on a hill.
O kurna.
The next day, the door to the den turned to ash. The girl came up for air, and she saw the calamity all around her.
Wow. Poszło mi naprawdę sprawnie. Ani razu nie zginąłem. No cóż. Dobre uzbrojenie i umiejętności robią swoje.
When the kid wakes up, his world's still in pieces, just the way he left it.
Ale udało się. Dowiedzieliśmy się całkiem sporo, myślę, na temat przeszłości Zii. To jest dość ciekawe. Tyle tutaj jest do odkrycia. Tyle fascynujących rzeczy można się tutaj dowiedzieć o tym świecie i postaciach, osobach zamieszkujących właśnie to miejsce. No. Spisałem się na medal. Jak dla mnie.
Hmm. Dobra, tutaj mi zmieniło to na końcu. Pamiętam, że to było po środku i się zdziwiłem, że nie ma tego po środku. Już się bardziej spieprzyłem. Spokojnie. Bez obaw. Zostawię sobie bombardowanie. Nie mam fragmentów świata. O właśnie. Wiara. Hm. Jakichś innych bogów chyba raczej nie będę brał, bo już się kiedyś sparzyłem na tym, że wziąłem ich zbyt dużo. Tu się będą leczyć, tu większe obrażenia zadawać, tu szybsi będą, tu będą twardsi, tu, tu będą blokować ataki. Nie, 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 nie. A wiecie, że na Steamie jest osiągnięcie, znaczy szereg osiągnięć polegających na przejściu y, prób tych właśnie tych wspomnień z y, takim, poczekajcie, na pewno jest pięciu bogów lub więcej i także jest y, wszyscy bogowie, cała dziesiątka. Ta. To są jedne z rzadszych osiągnięć.
The faith. Mother, this one's for you.
Czy kataklizm mógł unicestwić samych bogów? Czy też Panteon cały czas sprawuje nad wszystkim pieczę? Ciężko mi powiedzieć. dziewięć tysięcy. Nie sądziłem, że będę aż tak bogaty. W sumie teraz można by trochę poulepszać tych broni na trzeci poziom, ale czy jest sens? Ciężko mi powiedzieć. No, ulepszyłem ze swoje ulubione. W sumie nie ma na co wydać. Czy mogę sobie z innych rzeczy na przykład sobie kupić? Proszę bardzo. Lemain. Czemu nie? Będzie cały Panteon. Chyba cały. Nie jestem teraz już pewien, szczerze. Hmm. Hmm, gorliwość. Jakbym udało mi się odblokować kolejny poziom, to może bym to wziął. Albo ewentualnie to. Chociaż nie, bo trzeba brandy. Brand, brandy? Chyba się czyta brandy. No ten alkohol. To w sumie brzmi ciekawie. No, wziąłbym to sobie.
Mógłbym wbić kolejny poziom poprzez po prostu przejście jeszcze raz tego wyzwania na przykład. Dobra, jak to jest z tymi teraz? Hmm. Jednak nie mam wszystkich. Wrogowie będą wywołać lenistwo z każdym atakiem. Tak, podziękuję. Hmm. Jak to was odblokować? Co bym musiał zrobić? Kupić was nie mogę. To co, muszę was zdobyć jakoś? Nie wiem, no tak mi się wydaje. No, w każdym razie, moi drodzy, w następnym odcinku powrócimy sobie do wątku fabularnego, udamy się do kolejnej lokacji i będziemy próbować odzyskać okruch w celu odbudowy bastionu. Mam też nadzieję, że spodobał się ten odcinek. Myślałem, że w sumie będzie trudniej, ale no cóż. Można powiedzieć, że po prostu nauczyłem się przez te wszystkie godziny lepiej grać. Też po prostu dostosowuję się do wrogów, bo na każdego jest inny sposób. A no i oczywiście nie zapominajmy o maksymalnie ulepszonych broniach i porządnej zdolności. No dodatkowo jeszcze po pięć toników. W każdym razie dajcie znać, co myślicie o tym wyzwaniu, o tej historii. A w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć!